20 minut zajęło mi uporządkowanie tego, słuchajcie. Jak tu doszedłem, znalazłem pierwszy pieniądz, że tak powiem, 20 groszy. Tu jest tytka na urobek, wpadł tam jakiś wek, coś tam jakieś. Nie wziąłem jedynie worka na śmieci. Tak, przyznaję, zapomniałem. <clears throat> Słuchajcie, jak odchodziłem ostatnim razem, to została tutaj taka wielka hałda szkła okiennego. Jest tutaj. Tu jest szkło opakowaniowe, butelki, słoiki, flakony, ale żeby nie było za lekko, to tu już jest jedna wielka torba. Także tyle sobie nakopałem, to trzeba było uprzątnąć, prawda? O, zobaczcie, jeszcze tutaj leży. Ostatnio dostałem bardzo fajny komentarz, że jestem niezły pazur, że pracuję jako maszynista za w miarę fajne pieniądze, a jeszcze chce mi się wstawać rano o 4, o 5 i jechać grzebać w śmieciach. Tak, <laughs> w ogóle super komentarz, dziękuję. Chodzi o to, tak, odpisałem zresztą, to jest pasja. Chociaż co najmniej dwie osoby kiedyś zarzuciły mi, że... O, patrzcie, żaba tam. Dwie osoby co najmniej mi zarzuciły, że robię to wszystko dla pieniędzy. Także polecam tym osobom wstać sobie o 5 rano, przyjechać do lasu, pokopać sobie, ale nie zakopać tego wszystkiego z powrotem, tylko to, o, stopione szkło, tylko to wszystko po prostu pozbierać i wywieźć tam, gdzie jest tego miejsce. A potem niech piszą, że ktoś coś robi dla pieniędzy, czy nie dla pieniędzy. Wiecie, o co chodzi. Najprościej jest oceniać, nie? Jak się samemu nic nie robi. No ale tak jest życie skonstruowane. Tak jest skonstruowany ludzki gatunek. Tutaj jest buteleczka, zobaczcie, myślałem, że to jest farba. Ona była korkiem zaczopowana, a to jest nic innego jak olej jadalny. Pięknie pachnie tłuszczem, także nie wiem, czy to się w ogóle da umyć, czy nie. No na razie zostaje. A tutaj to jest glina, a w ogóle tylko gruzu został, widzicie, po moim przejściu. A tu już na dzień dobry z ziemi wychodzą dobroci. Uchwyt od jakiejś skrzyni. No i oczywiście AGD. A tego AGD tutaj troszeczkę wyszło. Gruz do gruzu. O, pięknie. Szukamy dalej. Coś pięknego, słuchajcie, jak one mi tu śpiewają. Co chciałem powiedzieć? Dno z garnka, no nie uwierzycie, że z niebieskiego, ale tutaj jest pierwsza niebieska musztardóweczka. W całości. No piękna jest po prostu.
Jest po prostu piękna. Dobra, do urobeczku leci. Ziemię sobie zacząłem tutaj wywalać, potem sobie to zgarnę, zrekultywuję. A tymczasem jakaś pucha. A, myślałem, że garnek, a to tylko zgniła pucha, z której nic nie będzie, ale kopiemy. Ten jakby był w całości, to byłoby dzisiejsze mistrzostwo świata. Dziwny słój, niebieski, piękny, ale stuczka szklana go czeka. Pęto drutu, srutututu, majtki z drutu, jest porcelanka, ale z koniczynką. Jakaś dziwna sygnatura, ja takiej nie znam. Pierwszy raz widzę na oczy. Taki talerzyk wyszedł. No ale to już z tego nic nie będzie. Natomiast tu jakaś butelczynka się pojawiła. No, apteczne, brązowe. Co my to mamy? Ja już jestem ślepy. 65 CSH. Dobrze. Tej taszki z szybami to ja chyba nie dźwignę, wiecie. Tu już jest 3/4 zapełnione. A to tutaj złoże się nie kończy. Tu już jest fajnie. Tu jest po prostu elegancko. Doszedłem do dna. No ale tutaj <laughs> się zaczyna ściana. Nowa ściana. Tu może jest fajna buteleczka. Tu jest chyba jakiś złomik. Widzicie tam coś? Nic nie widzicie. Nic nie widzicie, bo ja ledwo widzę. I nie to, żebym miał problemy z oczami. <laughs> Hehe, pozdro Krzychu. Ostatnio o tym rozmawialiśmy właśnie. Ale tu jest po prostu tak ciemno. No jest, jakby nie patrzeć, 6 rano, 6:10 dokładnie. Szyby ciągle wychodzą. O, wygląda jak azbest, a to jest szkło. To jest szkło budowlane. Byłem ostatnio w Bystrej na skupie i ktoś słusznie zauważył, że szkło było po 10 bezbarwne, po 5 groszy kolor. Teraz to wszystko potaniało, chyba jak wszystko zresztą. I teraz szkło bezbarwne jest po... Gdzie jest moja taszka na urobek? Jest złomu troszeczkę, ale nie ma się czym chwalić. Za to korki bakelitowe tam wrzucam, bo zaczęły się sypać fajnie. A wiecie, że bakelit kruchy i butelki często wychodzą bez korku.
Bez korków, kurde, nie wyjdzie. Bez korków wychodzą, a no jak są korki, to ja je zabieram po prostu, później się jakoś dopasowuję. Natomiast wracając do szkła, to teraz jest po 2 grosze kolor i po 5 groszy szkło białe, bezbarwne. Z tym, że moje podejście do tematu znacie, prawda? Jak mam gdzie oddać, to oddaję i nie patrzę, czy to jest po groszu, czy nie. Wiadomo, że fajnie, jak jest drogo i tego, i za 100 kilo szkła można miliony zarobić, ale jak jest tanio, to też można coś na tym zarobić i zawsze jest zwrot za benzynę, prawda? Wyszedł taki fajny płaskownik, wygięty, wygły. <laughs> Moment, ja sobie muszę to inaczej zorganizować wszystko. Dobra, musiałem się przeorganizować, żeby mieć wszystko pod ręką, a nie tam robić wygibasy. W Monty Pythonie była taka fajna scena kiedyś właśnie z wygibasami w średniowiecznym warsztacie czy w kuźni, nie pamiętam. Bardzo fajna scena. Tu jest coś białego. To poleci do chemii. Jest tylko tyle śmieci, słuchajcie. Na małą reklamóweczkę. O. To jest niesamowite, że ze starych wysypisk praktycznie wszystko nadaje się do odzysku. Drut miedziany i troszeczkę złomu, w tym uchwyt od jakiejś chochelki. Kurde, zobaczcie. Tu mi wyszło, o, jakiegoś Oldmobila czy coś takiego. Tutaj zabawki plastikowe. A tutaj kółka wyszły z częścią metalową. Nie wiem, czy to z tej samej zabawki, ale... A pamiętacie może takie stare polonezy na kablu, co były na pilota, tak, no, tak to nazwę, na kablu na pilota, patrzcie, miedziuszka. Kurczę, i noszę się z zamiarem zakupienia takiego. Powiem wam, wspomnienie młodości. Ja niestety, ale pamiętam, jak miałem jakieś 6, może 7 lat. Mieliśmy takiego poloneza na kablu, oczywiście kolor kość słoniowa. No i niestety, ale pamiętam to doskonale, jak małym młoteczkiem do teksików rozwalałem mu reflektorki, szyby, wszystko i to było takie fajne, kurde. Ja to wszystko pamiętam. Teraz żałuję jak skurczybyk, no ale czasu się nie cofnie, powiem wam. I zastanawiam się, czy nie kupić sobie w ramach, jak to mówią, wspomnień czar, nie? Coś tam jest, jakiś złomik. Myślałem, że to jest jakaś treściwa ruła, a to jest jakieś takie tylko, ale do huty poleci.
Będę musiał kończyć, słuchajcie. Nora wywalona. Taszka ze szkłem, nie dość, że pełna, to ciężka. Tego nie dygnę chyba. Śmieci jak na lekarstwo, ale to akurat dobrze. Nie uwierzycie, co się stało, ale wyszło pierwsze aluminium pod postacią nakrętki z tego wysypiska. Jest pokryweczka, jakieś tam druciki. Takiego dziwoląga jeszcze nie widziałem. No i takiego perfumiku też jeszcze nie wyjąłem. Bardzo ciekawa butelka w takie różne dziwne koronki, nie wiem jak to nazwać. No i tu taki flakonik. To jest wszystko do umycia, bo nie wiem, czy one są opisane, czy nie są opisane. Natomiast, a tu idzie chyba flaszeczka. A to nie jest flaszeczka, to jest po płynie do mycia podłóg. Tu po tym kołnierzu idzie poznać. Tu o. Do tego była taka mała plastikowa nakrętka. A to, no, a to ruła. Pysznie. Złomik do złomiku. Tu jest jakaś taka pucha, ale na razie jest nie do tknięcia. Tfu, nie do ruszenia. Nie. Już nie wiem, co gadam. No ale nie wiem, czy kończyć, czy nie kończyć, bo kurde, nie chcę sobie znowu robić dodatkowych baz, bo teraz mam już tyle noszenia do auta. Ach, zobaczę. Nie uwierzycie, ale wyjąłem klocki ze średniowiecznego Minecrafta. Ja pierdzielę, co to jest? Ja coś takiego <laughs> widzę pierwszy raz na oczy. Lego z 42. <laughs> A ja nie czuję, że rymuję, ale powiem wam, wrzucę je do torby i zobaczymy, może są opisane. O proszę, aluminiowy hok. Może są jakoś sygnowane te klocki. Ja się ostatnio dowiedziałem, że klocki Cobi powstały już chyba w 89 roku. Patrzcie, jakieś lecą tutaj przewody. O. Także klocki Cobi powstały i kurde już u schyłku, o bateria, u schyłku poprzedniej epoki. Ja myślałem, że to jest wynalazek jak najbardziej współczesny taki, wiecie. No tu się myliłem. Co to jest? A, dachówka. Słońce się przebija przez korony drzew. To nie. Ech, kurde no. Nie chcę robić dodatkowej sterty szkła, ale chyba trzeba będzie. Wyszły przepiękne popularesy w tamtych czasach. O, tu malutka. Do tego polfa oryginalna, jeszcze z zawartością. I nie są to banknoty średniowieczne, starożytne, tylko pewnie tabletki.
I trzeba będzie je zutylizować w odpowiedni sposób. A jak, to oczywiście wiecie, albo apteka, albo PSZOK, odpowiednie pojemniki. Dobra, ja jeszcze chwilkę pokopię, jest 6:40 prawie, do 7:20 powiedzmy. Spróbuję tą puchę jeszcze wyjąć. O kurde, patrzcie, złomiór fajny wyszedł. Takie coś od czegoś. No to do taszki. O, jeszcze więcej złomu z aluminium połączenie. Ale co to było? Ja nie mam pojęcia. Tu jest jakiś złomior. Jest jakaś. A to była felga od roweru. I to, co teraz wyjąłem, i się ukruszyło. No nie chcę to słońce mi się tu przebić i oświetlać mojego wykopu, ale wyszła. A to nie była żadna puszka, to jest po prostu kanka. Kanka, ale bez depozytu. No niestety. Nawet nie starali się jej napchać śmieciami, jak wyrzucali. O, widzicie, piękna kanka. Jeszcze huta ją przyjmie, przerobi i wróci do obiegu jako na przykład konserwa albo inna blacha na dach. Ostatnio rozmawiałem z kandydatem na maszynistę, który się przy mnie szkolił. I właśnie tak sobie opowiadaliśmy, nie? Ja mówiłem, że uwielbiam to, jak i dałem mu przykład, jak na przykład wyjąłem z Wojtasem, jak byłem, pozdro oczywiście Wojtas, i wyjąłem jakiś reflektor od samochodu, ale tą szklaną część, nie? Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. No i właśnie opowiedziałem mu, że wyjąłem. Co to jest? I sprzedałem na targu staroci za całego piątaka, ale to nie o to chodziło. Mówię, że kurde, wyjąłem coś spod ziemi. Co to jest? Śmiecia, którego ktoś wyrzucił dawno, dawno temu. Tam jest butla, a ja go wyjąłem. Butla i nora jakiegoś wychuchola. Widać? Ja nic nie widać, kurde. Tak czy inaczej opowiadam mu właśnie, że to jest dla mnie największa satysfakcja, jak wyciągam śmiecia, a potem przychodzi, kurde, gościu, fachowiec, dla którego to się okazuje lewy reflektor od syrenki. Ja oczywiście się dowiedziałem przy okazji tego, dlaczego lewy, skąd on to wie, że tam były ryfle i w ogóle po czym to było poznać. A, jaka piękna niebieska.
No a on mówi, i to się nazywa recykling. I ja mówię, kurde, no w sumie racja, to jest najlepszy recykling, nie? Wyjąć śmiecia i dać mu drugie życie. Tak samo jak butelki, które sprzedałem na targu staroci po całe 2 złote za sztukę. No a plus gratisy, wiadomo. I one poleciały na wystawę do sklepu. Coś pięknego. Wyciągasz coś, co leżało 50, 70, 100 lat w ziemi i było potraktowane, ciepnięte jako śmieć, a potem cieszy oko na wystawie sklepowej. <laughs> Kurde, to jest recykling. No niestety, robię kolejną szklaną bazę, stąd się już wysypuje. Teraz wyszła chochelka przyklejona do tej konserwy. <laughs> Takie połączenie. Tylko konserwa nadaje się tylko na nawóz. Jeszcze chwilkę sobie pogrzebię i... O, szyba. Tych szyb to jest, kurde, zobaczcie. A to jest już druga taka taszka, która stąd wyjeżdża ze mną. Nawet troszeczkę miedzi się znalazło na dzisiejszym wypadzie. Ale tutaj zobaczcie, jakiś złomiur się czai. O, od jakiś wrót. Blaszka jest. Dobrze, tu mi zaraz to całe szkło pierdyknie, bo akurat pod szkłem, o to jest aluminium, fajnie. Akurat pod szkłem te najlepsze złoża się znalazły na chwilę obecną. Państwowy monopol spirytusowy i ślimak. Kurczę, jak on się tam pod tą ziemią tak znalazł, to ja nie wiem. <laughs> O, zobaczcie. Zawias od jakiejś stodoły. Wyszło coś takiego dziwnego. Albo mosiądz, albo aluminium. Nie wiem. Takie waga ciężka do wyczucia, ale to jest nagwintowane. Naprawdę nie wiem. I tutaj, o, kałamarz. I tu pozdrowionka dla Kasi Sikory. Ściskam, Kasiu. Taki piękny kałamarzyk. To zostaje oczywiście. Mamy tak. Piękny, gruby kąsek. Blaszysko. Tu jest coś wschodniego. Jakaś stolicznaja albo coś takiego. A tutaj mamy podkowę. Najprawdziwszą, słuchajcie, podkowę. Pewnie nic z niej nie będzie po obtrzepaniu, obtłuczeniu, ale podkowa jest, cieszy. Tu idą jeszcze jakieś, o, złomiki, gwoździe, duperele, szmery, bajery.
Ale jest, powiem wam, cudownie. Złomik jest, prawie cała taszka. Co najmniej trzy taszki różnego rodzaju urobku. Kurde, wygląda jak pierścień wiodący, ale chyba za duży i chyba nie stalowy powinien być pierścień wiodący. Tak czy inaczej, ciemno gdzie. Chciałem tylko się pochwalić, że jest pięknie. Udały mi się te wykopki, jak zawsze zresztą. Ja zawsze sobie coś fajnego wyniosę, jak na przykład pół tony szkła. Tu w ogóle balon wyszedł z wina. Duży jakiś był. O, jeszcze złomik. Proszę. Apteczne. Na żywca, tylko ubite. Zobaczymy, może na półeczkę pójdzie. Ubitym do ściany. O, ale teraz się zadziało, słuchajcie. Raz, że wyjąłem drugi korek aluminiowy, no to już jest hiciur. <laughs> Co to jest? A kurde, to jest akumulator chyba, nie? Patrzcie. Bateria jakaś. No pewnie, że akumulator, ale to waży. Tylko teraz pytanie, czy to oddać na złom, czy jako akumulator. Nie wiem. Musztardóweczka. Wzór niby normalny, ale ryflowany tutaj. I ja takiej nie posiadam, słuchajcie. To znaczy, już posiadam, bo sobie znalazłem, ale to jest hiciur. No i kolejny hiciur, drakon wyszedł, kolejny kałamarz. Drugi dzisiaj cały, bo jeden wyszedł potłuczony. No, także ja jestem zadowolony przeokrutnie. Jeszcze chwileczkę sobie tutaj podłubię i będę znikał. 7:09, czyli mamy jeszcze 10 minut. Tak jak mówiłem wcześniej, do 7:20 i zaczynam to wszystko znosić. Dobra, moi kochani, bo baza już powstaje w samym wykopie. To jest bez sensu. Tam był twardziel. Gruby złomiur fajny wpadł. Tu jest, zobaczcie. O, piękne, apteczne. Niech się woda wyleje. Tu jest jeszcze jedno coś. Nie wiem co. Są jakieś kable. Tu jest jakaś siatka. A tu już jest chyba dno. Na samym dnie, pomiędzy niebem a piekłem. Tak to wygląda. O, jeszcze szyby. Jakby mi było mało, to sobie dorzucę. Tu wyszła stopka z jakiejś paterki. Dobrze. A, i te średniowieczne klocki tutaj wychodzą w większych ilościach, znaczy większych, no troszkę więcej w sensie tego wychodzi. Wrzucam sobie do torby. Pewnie sprzedam z innymi starymi zabawkami z podziemi, bo ludzie to zbierają, ludzie sobie to kolekcjonują.
Balon wyszedł tutaj, winczao wzięło i wybuchło. Dobra, moi kochani, trzymajcie się, papaty, i widzimy się przy samochodzie, jak uda mi się to wszystko dotaszczyć. 7:17. Tak, uwielbiam takie poranki. Kogut drę japę standardowo. Wstępne mycie. Ta to chyba u mnie nie zostanie, bo nie będę się z nią. Ta targ staroci, targ staroci. Polfa ładna, trzy, dwa kałamarze w zasadzie, jeden zbiornik po tuszu, czy znaczy wszystko to były zbiorniki po tuszu, nieważne. Miedziuszki tyle wyszło, kable, tu są bakelitowe te nakrętki, aluminium, to jest nakrętka z państwowego monopolu spirytusowego w ogóle, o, stara rzecz. Z tych korków ściągnę mosiądz, cynk. Ostatnio cynk wysłałem do Maćka, do osadnika. Pozdro Maćko oczywiście. Taka buteleczka wyszła. Niestety jest poubijana. Takie coś, niesygnowana. Niesygnowana, ale poubijana. Tu jest musztardówka, wzór, którego nie mam. O kurde, patrzcie, co tu jest. Spółdzielnia Pracy. O kurde, dajcie mi chwilę, ja sobie to doczyszczę. Słabo to jest widoczne, ale przypuszczam, bo tu jest Spółdzielnia Pracy Z W małe W O M Kraków. Także to będzie chyba Zwierzyniecka, ja nie wiem, dobra. Przypuszczam, że Zwierzyniecka. Ja, tu jest ZW.WOW. Zwierzyniecka Wytwórnia Owocowo-Maselnicza, nie wiem, Kraków. Tak czy inaczej wzór, który widzę pierwszy raz na oczy, leci na półeczkę po jej wydłużeniu, a w środku są średniowieczne te klocki Lego. Nie wiem, po co je myłem, ale je myłem. Aluminium, słuchajcie, 18 kilo szyb, 28 kilo butelek, to wszystko dla pieniędzy, wiadomo. I tutaj patrzcie teraz, aluminiowy wykopany hak. I po 500 latach w ziemi znowu będzie użyty. Coś na nim zawiśnie. O, i pięknie. Ile mamy? Prawie 12 kilo złomu. Szybka matematyka, 7,70 na pewno. Także ja jestem bardzo zadowolony z wypadu. Przede wszystkim się nasyciłem, nakopałem. Kurde, jest rewelacja. Aha, i wyszła pierwsza aluminiowa konserwa. Dzisiaj było w ogóle aluminiowo jak na tamto miejsce, bo wyszły całe dwie nakrętki. Tu jakiś taki zwitek blaszki i kurde, cała jedna konserwa. To już pokazywałem ja, to nie jest od tego. Ta jest piękna. Dobra, trzymajcie się i papaty.